Nie.
No jest na YouTubie. Jest impreza. Golden Reel. Plaża.
Mm.
G T A. Film nagrywają. Battlewood. Battlewood.
Nie ma live'a.
Jak nie ma? Jest dwadzieścia sześć sekund.
O jest, dobra. Battlefield.
O, Johnny bez zęba. Uff. O, co się dzieje? Co to? To jest ta mapa. Bo jest kawałek góry, góry pokazywali likerzy. O. Busa rozwalił. Widziałeś?
No jak kupiłem go dopiero.
Ale klapa. Rozdział szósty.
A mnie zacięło grę. Dobrze, nie tylko mi.
sześć siedem! sześć siedem zrobili!
Z szóstego na siedem, nie sześć siedem.
Ale sześć siedem było, nawet Fortnite.
No z szóstego na siedem.
Nawet po... Zaczyna się za osiem go... siedem godzin.
O trzeciej.
Klaudia.
To akurat mecz będzie
Ale u Fortnite wiesz co zrobił? Pokazało się sześć i siódemka i nagle wszystko zaraz znikła. sześć siedem. sześć siedem. A od jakiego to koszykarza jest?
Od żadnego.
To czemu taka babka mówiła, że to gościu miał sześć, sześć stali, siedem stóp czy coś? A czemu za siedem godzin właśnie jest?
To jest O trzeciej. To wyszło z jakiegoś tego. Takie dziecko krzyczało. Six seven na jakimś meczu koszykówki.
Nie mogę wyjść z filmiku.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected
Trzeba oglądać.
A teraz jest napis teraz, to teraz to zrozumiem.
civilizations.
Punkt zero sekrecie łączy cywilizacji.
For over a thousand years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Ja miałem tą banankę.
No ale że busa strącił, nie?
No, jak kupiłem.
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the
I pewnie nie będzie autobusu. Wyjeżdżenie.
Nie, mapa będzie teraz dużo większa.
Zero Point. The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities.
Możesz przyjść grać zaraz. Ale ty jeszcze nie mam nawet aktualizacji do pobrania.
And the fate of the Seven
Czekanie w kolejce.
is unknown.
O trzeciej będzie dopiero.
Los siódemki nie znamy.
Six, seven.
To nieźle się bawili ty. Ale oni tutaj jadą tym autkiem do reanimacji. Jechali.
No, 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 no. Widzę. I aliena wbiega.
Jakiś film nagrywają, no to, to pokazują, co na mapie będzie. Battle, będziemy w Battlewood. Będzie tak można latać? Taki skafandra będzie? Ten zęba nie ma, ja pierdzielę.
No, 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 no.
Ale co to będzie? Bum! To ładnie. Ich tupnął. Rozdział siódmy. Zaczyna się za siedem godzin dwanaście minut trzydzieści dwie sekundy.
O trzeciej trzydzieści będzie.
Battle, ale można zobaczyć mapę. Czyli Battlewood jest. Duża się wydaje. Trochę pustynia, trochę lasu, jest jakieś bagno.
Pustynia. Nie, mapa będzie mała. No.
Wydaje się dużo.
Mała będzie. Bardzo blisko są miejscówki siebie.
No i co teraz? A mogę z tego wyjść jakoś?
Tam z tyłu jakiś ten będzie.
Jak z tego wyjść? Nie da się, jest cały czas odliczanie.
Nie no, to tylko to. Mm.
No wyłączę Fortnite'a.
Nie da się.
Hmm. To to nic, trzeba wyłączyć. Sprawdzę wstępne aktualizacje. Nie ma.